Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład. Ym, zróbmy sobie rozkład na temat, czy on myśli o Tobie, czy ona myśli o Tobie. Zobaczmy, czy karty coś Ci podpowiedzą. <clears throat> Oczywiście rozkład, rozkład jest ogólny, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, to zapraszam na kontakt mailowy. Wysyłam rozkłady prywatne w formie filmiku na Waszego maila. A dzisiaj zrobimy rozkład kolektywny ogólny. Czy on, czy ona myśli o Tobie? Zobaczmy, co nam karty tutaj pokażą. Czy on, czy ona myśli o Tobie? Zobaczmy. Czy on, czy ona myśli o Tobie? Mhm. Dziewiątka emocji. Energia zadowolonego z życia singla. Mm, no, weźmy sobie jeszcze więcej tutaj tych dziewiątka głosów, czyli mm, takie trochę patrzenie w, mm, w przyszłość <clears throat> z, w energii ym, lęku, jakiegoś zatrzymania. I mamy dziesiątkę materii, czyli ogólnie sytuacja finansowa super. Ym, Dziewiątka emocji pokazuje zadowolonego z życia singla, czyli osobę, która bardziej skupia się na sobie niż na tobie. Yy, aczkolwiek yy, dziesiątka materii pokazuje, że yy, ogólnie możecie być zadowoleni z, yy, z waszej relacji, tak? Dziesiątka materii pokazuje duże zaangażowanie, ale takie bardziej od strony zabezpieczenia właśnie finansowego, organizacji takiej na co dzień. Wszystko macie ogarnięte. I stabilizacja, stabilizacja materialna jest pod kontrolą. Natomiast dziewiątka emocji może trochę pokazywać taki związek razem, ale obok siebie. Czasami mówi o samotności w związku albo o takiej pustce w relacji, że jest niby właśnie wszystko ok, lubimy siebie, lubimy nasze życie, tak, ale bardziej skupiamy się na swoich potrzebach i nie zależniamy, nie uzależniamy swojego szczęścia od bycia relacji z drugą osobą.
Jest tutaj mm, dużo, nie ma tutaj zamknięcia na miłość, tak? Ale też nie ma takiego wymuszania, tutaj nie ma nic na siłę. Mm, można powiedzieć, że jest to energia szacunku, a to jest podstawa w każdej relacji. Także jest całkiem nieźle. Dziewiątka głosów natomiast pokazuje, że może są jakieś takie właśnie chwile stresujące, może tutaj wkradać się jakaś apatia od czasu do czasu w waszej relacji się może pojawiać właśnie takie, taki strach przed przyszłością, ale ta karta raczej mówi o takich problemach, które są bardziej wymyślone niż prawdziwe. Takie wyszukiwanie na siłę jakichś problemów. Czasem dziewiątka głosów pokazuje takie bierne podporządkowanie się jednej osobie, drugiej osobie w relacji i tak jakby jedna z osób tak troszkę się wycofywała, bardziej podporządkowała, podporządkowywała swoje, swoją codzienność i swoje działania drugiej osobie. Może z tego rozkładu wynikać, że jesteście, jesteście dobrze zorganizowani, aczkolwiek jedna z osób może się tutaj trochę czuć bardziej przeciążona, ponieważ jest bardzo skupiona, sfokusowana na tej waszej relacji i bardzo jej czy jemu zależy na tym, żeby wszystko było świetnie zorganizowane. W związku z tym są te lęki przed tym, że może coś nie wyjść, tak? Ale to są takie lęki przed lękiem, niezwiązane z faktami. Hmm. Ogólnie widać, że szóstka materii nam się tutaj pojawiła. Ona mówi o tym, że jest w waszej relacji równowaga. Przynajmniej jest bardzo ważna dla was ta równowaga w, w dawaniu i braniu. Jesteście skupieni na tym, żeby harmonia w waszej relacji była utrzymana. I szóstka materii pokazuje, że też nieźle wam to wychodzi, tak? Bo to jest jednak karta, która pierwsza się tutaj pojawiła. I to jest takie równomierne zaangażowanie, zaangażowanie dwójki osób w relacji. Każdy tutaj coś od siebie daje. Oczywiście też są oczekiwania w drugiej, od drugiej osoby w relacji. Natomiast szóstka materii mówi o tym, że ta harmonia w waszej relacji jest bardzo ważna i wiecie o tym. I pracujecie nad tym. I to też wam się odpłaca, tak? Bo ta dziesiątka materii pokazuje, że dzięki temu mm, macie takie poczucie bezpieczeństwa w swoim związku i jest to poczucie wspólnoty, jest takie poczucie, że mm, macie na kogo liczyć, że macie obok siebie osobę, która was wspiera, która, mm, dla której jesteście ważni, która jest otwarta na wasze problemy i na wasze potrzeby i odpłacacie jej tym samym, tak? I, i dzięki temu mm, macie tą dziesiątkę materii, czyli taki top, jeżeli chodzi o dojście do mm, momentu takiego zadowolenia z bycia z drugą osobą w relacji. Oczywiście droga nie jest usłana różami, mimo że mnóstwo róż jest tutaj na tym waszym drzewku mm, szczęścia. To jest tak jakby drzewko waszej relacji. Dziewiątka głosów pokazuje, że są trudne sytuacje, kryzysy, ale tak jakby próbujecie, czy ta osoba, o którą pytasz, ona próbuje zawsze wybiegać myślami naprzód i zabezpieczać, tak, żeby po prostu niwelować, zmniejszać prawprawdopodobieństwo tego, że coś tutaj się posypie. Wszystko jest pod kontrolą. A szóstka denarów pokazuje właśnie tą równowagę. No, można podsumować, że jesteście tutaj bardzo skuteczni, jeżeli chodzi o budowanie waszej relacji. Może budujecie ją na bazie takiej przyjaźni, bo to się tutaj przebija w tych energiach. Mamy królową kielichów, królowa emocji. Jeżeli to jest właśnie osoba, o którą pytasz, no to ona rzeczywiście potrafi zadbać o siebie i o drugą osobę w relacji. Relacja dla królowej emocji jest najważniejsza w życiu i ona robi wszystko, żeby wszyscy dookoła właśnie czuli się szczęśliwi, zabezpieczeni, zaopiekowani. To jest energia olbrzymiej empatii, dużej cierpliwości, wyrozumiałości. Trochę jest tutaj takiej miłości bezwarunkowej. Może miłość bezwarunkowa jest bardziej w stosunku do dzieci niż do partnera w relacji, ale u królowej kielichów, jeżeli jest udana relacja, to ona rzeczywiście jest w stanie wykrzesać z siebie nawet taką miłość bezwarunkową. Jest w stanie wybaczyć wszystko, ma bardzo dużą wyrozumiałość w stosunku do słabości drugiej osoby w relacji. Jeżeli to jest Twoja energia, oczywiście możecie sobie tę energię odwracać, bo to jest czytanie ogólne, ale jeżeli pytamy o konkretną osobę, o konkretną osobę pytasz, tak, czy on, czy ona myśli o tobie. Jeżeli to jest energia tej osoby, królowa kielichów, to jak najbardziej ta osoba cały czas jest skupiona na, na, na tobie, mimo że Są trudności, może czasami tego nie odczuwasz w ten sposób, ale Królowa Kielichów jest kartą, która mówi, że osoba, o którą pytasz, to naprawdę osoba bardzo tobie emocjonalnie oddana. Królowa Kielichów jest kartą matki albo może być kartą dobrego, zgodnego małżeństwa. I taka energia ogólna tutaj mi się przebija, kochani. Także tutaj jest rzeczywiście bardzo fajna relacja. I mamy jeszcze kosmos, czyli kartę świat. Otwartość na wszystko, co najlepsze. Świat pokazuje, że może jesteście w tej chwili w momencie jakiejś zmiany, którą przechodzicie w relacji. Przechodzicie tak jakby na nowy poziom. Różne rzeczy mogą się oczywiście tutaj dziać. Może to być przechodzenie na inny poziom relacji, w sensie na przykład legalizowanie tej relacji, albo wspólne zamieszkanie, albo jakiś wspólny wyjazd, przeprowadzka. Karta Świat sygnalizuje jakąś zmianę, która jest przeprowadzona po to, żeby Wam się w życiu jeszcze lepiej wiodło, bo świat pokazuje zamykanie jakiegoś etapu w życiu, a otwieranie się na coś nowego, ale w energiach oczekiwań na to, że będzie dużo lepiej, że będzie ta przestrzeń nowych możliwości coraz szersza i możecie sobie wybierać dla siebie wszystko to, co najlepsze i skupiacie się tak na tym, żeby ta relacja Wam się właśnie w tym kierunku rozwijała. Królowa Kielichów to jest energia y, też ratowniczki. Czasami ona właśnie może wybiegać y, myślami do przodu. I tak jak mówiłam, trochę y, w energii, no, swoim kosztem, tak, bo nieprzespanych nocy i jakiegoś stresu, y, projektuje sobie Waszą przyszłość tylko po to, żeby wymyślać jak najlepsze rozwiązania i zabezpieczać przed jakimiś kłopotami, które tutaj w dziewiątce głosów mogą się pojawiać. Ale tak jak mówię, to są takie, to jest takie wybieganie myślami naprzód i, za, i lęk przed czymś, co może się wydarzyć, ale oczywiście nie musi i najczęściej się nie wydarza. Królowa Kielichów jest bardzo emocjonalna, ona jest bardzo wrażliwa, dlatego może ta dziewiątka głosów tutaj nam się pojawiła. Po prostu ona ma w sobie mnóstwo tej troski i często właśnie mm, taką miłością, taką swoją troską zalewa cały, całą waszą relację, tak? I tutaj wszyscy muszą się czuć kochani, zabezpieczeni, utuleni. Ona kieruje się sercem, zawsze wyczuwa nastrój drugiej osoby w relacji i właśnie ta jej czujność, tak? Ten, ten G P S jej, który Zawsze podpowiada, że coś się może u drugiej osoby w relacji dziać nie okej, może i ta jej czujność, tak, i powoduje, że ona zawsze jest gotowa do tego, żeby wyjść z pomocą, z propozycją takiego wspierania. Dlatego energia Królowej Kielichów to jest taka energia też odprężania wszelkich napięć, które w relacji oczywiście mają miejsce, bo nie ma relacji idealnych, ale z taką energią, jaką pokazuje Królowa Kielichów, no ta relacja jawi się tutaj rzeczywiście w bardzo fajnych, w bardzo fajnym świetle. I mamy rycerza materii, osobę trochę młodszą od Królowej Emocji. To jest trygon Ziemi, byk, panna, koziorożec. Może tutaj być to druga osoba w relacji, tak? I to jest też osoba twardo stąpająca po ziemi i skupiona na, na celu, lubiąca wyzwania i potrafiąca krok po kroku dochodzić do właśnie celu poprzez ciężką pracę, poprzez zaangażowanie. Rycerz materii to jest wytrwałe dążenie do celu, czasami może za wszelką cenę, bo rycerz materii często pokazuje też taką osobę w energii pracoholika, tak, który po prostu bardzo skupia się na swojej pracy i czasami uciekają mu takie aspekty emocjonalne w związku, tak, bo on jest bardziej na tej materii skupionym, na, skupiony na tej codzienności, na tych wyzwaniach, które życie przed wami stawia. Więc rycerz materii to jest osoba, która tutaj może rzeczywiście skupiać się na tych, na tej codzienności, na tych y, zwyczajnych rzeczach, które w waszej relacji y, na co dzień, z którymi na co dzień macie do czynienia. I on ciągle jest zapracowany. Może dlatego dziewiątka emocji nam się pojawiła, tak? Bardziej pa- pasuje do rycerza materii, bo on jednak jest w związku, ale on realizuje swoje cele i czasami druga osoba w relacji może czuć się trochę, pus- może czuć taką pustkę i samotność, ale wynika to z tego, że po prostu rycerz materii, on jest bardzo zadaniowy, pracowity i, i u niego ta sfera romantyczna jest trochę z tyłu głowy. Jemu za bardzo nie zależy na tych romantycznych aspektach w relacji, bardziej jest praktyczny.
Jest dość ym, zadaniowy, ostrożny w planowaniu, ale właśnie zdecydowany w działaniu. Taki realista. Dla niego zawsze szklanka jest do połowy pusta i ym, bardzo ceni sobie stały związek. W związku z tym to zaangażowanie w tą relację też widać jest olbrzymie, ale tak jak mówię, tego romantyzmu może tutaj brakować, tej królowej kielichów, tak? Bo ona jednak jest bardzo ym, emocjonalna i wrażliwa. Może dlatego ta dziewiątka emocji się tutaj pojawiła, bo y, jednak królowa emocji zawsze dąży do tego, żeby dziesięć emocji było w, w relacji, tak? Czyli taki top, takie spełnienie y, emocjonalne w relacji z drugą osobą. Tego tutaj może trochę brakuje. Może ty jesteś na przykład w tej energii, tak? I dlatego pytasz, czy on myśli o tobie, bo ty dajesz z siebie wszystko w tej relacji. Jesteś królową kielichów, wtedy ty jesteś po prostu w pełni oddana tej relacji i zrobisz, i robisz wszystko, żeby do, y, osiągnąć tą dziesiątkę emocji, a jednak pokazała się dziewiątka, czyli brakuje ci tego dziesiątego kielicha, może tego roman-, tych remont-, romantycznych y, uniesień, y, których ci może ten rycerz denarów nie jest w stanie dać, bo on y, z założenia jest osobą zadaniową, realistą y, i on bardziej jest skupiony na budowaniu y, stabilizacji finansowej, dlatego tak fajnie tutaj to jest pokazane. Dziesiątka materii to jest ten top. Wspólnie osiągnęliście cel, jeżeli chodzi o zabezpieczenie finansowe i takie budowanie właśnie tej wspólnoty, tej rodziny. A ta dziewiątka emocji może mówić, że ktoś tutaj jednak jest troszkę rozczarowany tą sferą romantyczną. Tego brakuje. I dziś szóstka materii mówi, że wszystko jest do dopracowania, tak? Bo tutaj właśnie chodzi o tą otwartość na siebie nawzajem, komunikowanie sobie swoich potrzeb i też otwarcie się na potrzeby drugiej osoby w relacji, tak? Jeżeli jest zachowana, zachowane to flow, tak? Ta równowaga w dawaniu i braniu, każdy tutaj wszystko, co tylko potrafi, daje od siebie, to relacja bardzo fajnie się rozwija. Dziesiątka emocji oczywiście jest do dopracowania. Tą dziesiątkę można uzyskać, aczkolwiek z rycerzem denarów nie jest to proste, ponieważ on jest, tak jak mówię, realistą. On też nie lubi za bardzo zmian i Jest tutaj dużo lojalności z jego strony, tak? I dużo zaangażowania, bo on lubi budować związki takie długoterminowe i w tym aspekcie patrzy na relacje. I ta dziesiątka denarów pokazuje, że jest skuteczny w działaniu, tak? Natomiast królowa emocji może być troszkę rozczarowana brakiem tego, yy, tych uniesień i tego romantyzmu, którego, którego ona bardzo pragnie, bo ona właśnie w tej sferze emocjonalnej od siebie daje najwięcej. I mamy kartę Rydwan, czyli mm, szybki rozwój relacji i oczywiście taka para, jak się tutaj nam pokazała, otwarta na rozwój, na nowe możliwości. Świat pokazuje, że jesteście otwarty, otwarci na, na to, żeby korzystać z kolejnych możliwości i wszystko, co najlepsze do swojego związku przyciągać. Rydwan mówi o właśnie takim też szybkim rozwoju relacji, ale o potrzebie trochę właśnie panowania, zaspokajania swoich potrzeb, bardziej ukierunkowania tej energii na to, czego Wam brakuje, tak? Bo w rydwanie jest zdobywanie nowych celów, nowych wyzwań. W rydwanie są nowe wyzwania, więc może tutaj przed Wami jeszcze jest to wyzwanie w energii romantyczne, romantycznego aspektu Waszej relacji. Może tutaj trzeba się bardziej na tym teraz skupić, żeby dojść do dziesiątki emocji, bo tutaj widać przy Waszym zaangażowaniu i takiej czujności na siebie nawzajem, jak najbardziej tą dziesiątkę emocji jesteście w stanie też tu sobie wypracować. Karta Rydwanu pokazuje, że oboje wiecie, czego chcecie od tej relacji i wiecie też, jak to dostać, tak? I, i ta równowaga w dawaniu i braniu mówi o tym, że oboje jesteście w tą relację bardzo mocno, mocno zaangażowani. Jesteście w stanie tutaj razem podbijać świat i przyciągnąć do swojego życia wszystko to, co najlepsze, właśnie dzięki temu, że ta wasza relacja tak dynamicznie się rozwija, a wy jesteście i potraficie te swoje pragnienia dobrze ukierunkować właśnie po to, żeby dobrze zawsze wylądować. Tak? Dziesiątka materii pokazuje, że no, ta sfera materialna jest u Was świetnie zabezpieczona, a, dziesiąt, a dziewiątka emocji pokazuje, że tutaj jest jeszcze coś do dopracowania, tak? Jest jeszcze szansa na to, że może być jeszcze lepiej, że na, może właśnie w energii tego rozwoju w tej chwili należałoby się skupić na tej, na tej emocjonalnej sferze waszej relacji, czyli może trzeba więcej tego romantyzmu tutaj wprowadzić i bardziej się mm, na tym skupić. I może rydwan pokazuje jakąś ważną rozmowę, którą tutaj należałoby przeprowadzić właśnie po to, żeby wspólnie do tego celu zacząć dążyć, tak? Bo rydwan też pokazuje taką wspólną drogę i, i wspólne właśnie dążenie do wyznaczonego celu. Ale rydwan wróży pasmo sukcesów, bo po prostu wiecie, czego chcecie i bardzo Wam zależy na tej relacji. Jesteście otwarci cały czas na nowe możliwości. Obie karty, i, i, i karta Kosmos Świata i Rydwan to pokazują, bo to jest taka właśnie duża otwartość na nowe i skupianie się na, na nowych wyzwaniach, ale oczywiście y, widzę, że tutaj wszystko jest pod kontrolą i osoba, jeżeli masz na myśli konkretną osobę i czy on, ona o tobie myśli, to jak najbardziej on tutaj i o, czy ona postrzega waszą relację bardzo długoterminowo, bo nawet czy jesteś w energii ty w Królowej Kielichów, czy jesteś w energii Rycerza Denarów, to tutaj obie osoby w równym stopniu w tą relację są zaangażowane. Tak jak mówię, Rycerz Denarów bardziej ta, zabezpiecza tą sferę materialną, Królowa emocji tą sferę emocjonalną, ale spotykacie się tak w, w pół drogi, bo jednak ta karta równowagi w dawaniu i braniu jest tak jakby mm, tym fundamentem waszej relacji, czyli jest całkiem, całkiem nieźle. I karty pokazują, że jesteście w stanie tutaj wszystko sobie wypracować w takich energiach, na których Wam najbardziej zależy. A wydaje mi się, że celem teraz jest dziesiątka emocji, czyli gotowość na to, żeby ruszyć do przodu i trochę nad tą sferą emocjonalną, romantyczną w waszej relacji popracować. Weźmy jeszcze kartę Radę. Ósemka emocji, czyli no właśnie, skupienie się na teraz na tych nowych możliwościach, bo to też jest karta bardzo, to jest odpowiednik karty Świat. Tutaj też zostawia się za sobą to, co rozczarowujące, a cała droga przed wami jest pokazana właśnie w energiach tak jakby nieograniczonych możliwości, tak? Bo to jest ta przestrzeń przed wami i mm, wszystko to, co najlepsze możecie do swojego życia tutaj wspólnie przyciągać i to jest wasza wspólna droga i ten cel, który sobie wyznaczacie i tym rydwanem tutaj ruszacie wspólnie mm, i krok po kroku, jak to rycerz denarów potrafi, budujecie swoją nową przyszłość w energii wykorzystywania nowych możliwości. A ósemka emocji pokazuje taki moment zatrzymania, oceniania tej relacji i zastanawiania się, co tu jeszcze można zmienić, tak? Bo to jest taka troszkę energia świętego spokoju, który już zaczyna trochę uwierać.
Wkrada się jakaś nuda i takie poczucie, że wszystko, co najlepsze, jest za nami i w zasadzie już nic nowego nie można wymyśleć. Ósemka emocji pokazuje, że jak najbardziej jeszcze cała przestrzeń nowych możliwości jest przed Wami i jesteście w stanie od tego wszechświata ściągnąć do Was taką energię, jaka tylko, jakiej tylko potrzebujecie. I to jest właśnie ten cel, który tutaj sobie wspólnie wyznaczycie. A to, co już za Wami, zostawiacie, tak? Bo tam są też może jakieś rozczarowania i jakieś też błędy, które jesteście w stanie sobie wybaczać, ale właśnie po to, żeby mieć przed sobą jeszcze ten, tą przestrzeń wszechświata i otwierać się cały czas na nowe. Ta otwartość właśnie sprawia, obojga osób w relacji sprawia, że cały czas tę relację można rozwijać, tak? Dziesiątka materii mówi, że tutaj w sferze finansowej jest, osiągnęliście naprawdę dużo i w zasadzie to, co jest tutaj, to już jest wystarczające, natomiast do dopracowania na pewno jest ta sfera romantyczna, emocjonalna waszej relacji. Tutaj możecie dla siebie teraz ściągnąć od wszechświata wszystko to, co w tej sferze jest Wam potrzebne. Także ym, takie przesłanie, kochani, tutaj do Was jest. Czy on myśli o Tobie? Cały czas myśli, tak? I chce z Tobą budować, czy ona chce z Tobą budować cały czas y, y, nowe i nowe, krok po kroku dążyć do y, spełniania kolejnych marzeń, spełniania kolejnych y, potrzeb, oczekiwań. Y, a wszystko to po to, żeby ta Wasza relacja y, rozwijała się w energii nieskończoności, bo tutaj ta energia między Wami, ta szóstka materii, ona płynie właśnie w energiach nieskończoności. Jeżeli równowaga w dawaniu i braniu jest zachowana, to też i nieskończoność relacji jest zachowana i taka relacja może się rozwijać po prostu bez końca. Tak długo, jak tylko Wy tego chcecie i jak bardzo Wam na tej relacji zależy. Także wszystko, co najlepsze, jest przed Wami. Mamy tutaj jeszcze kartę Głupca, czyli tak jakby nowy początek. To jest kolejna karta po karcie Świat w tarocie, czyli te nowe możliwości do wykorzystania, tak? Otwieranie się czasami, bo to jest kierowanie się intuicją, głosem serca i też próbowanie nowych rzeczy, tak? Czasem szalonych rzeczy. Czasem właśnie tak, trochę takiego szaleństwa trzeba wprowadzić, żeby tą energię romantyzmu też rozbujać w waszej relacji i nie skupiać się tak bardzo na tych aspektach materialnych, tak, bo one są już na wystarczającym poziomie. Tak przynajmniej nam tutaj ten rozkład, kochani, pokazał. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, a tutaj zaglądacie, to proszę, zróbcie to teraz.
Wysyłam Wam, kochani, mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.